Siemanko, witam was w kolejnym odcinku serii World of Tanks Czołgista Konrad. Jest to star, starsza bitwa z poprzedniej wersji. Był to jeszcze patch zero osiem dziewięć. Rozegrałem tą bitwę na czołgu średnim amerykańskim szóstego poziomu, a mianowicie M cztery A trzy E dwa Sherman Jumbo. Po nim jest T dwadzieścia, Pershing, Patton czterdziesty szósty i czterdziesty ósmy. Aktualnie w garażu posiadam Pattona czterdziestego szóstego. Świetnie się nim gra, fajny czołg. Tylko jeszcze muszę zbadać działo i powinno być jeszcze lepiej. Ja tymczasem poczekałem tutaj chwilę, zobaczyłem, popatrzyłem, jak się rozjadą czołgi. Najlepiej wiedzieć, gdzie jechać, w której flance pomóc. Jak widzicie, mam na nim stokową wieżę z trollgunem, gdyż do tej lepszej, do tej, która daje większą ilość życia, do tej topowej wieży nie da się zamontować trollguna. Ja gram z trollgunem, bo grając na czwarte, na szóste, na niektóre szóste i na piąte tiery, ten trollgun po prostu sieje spustoszenie. Hellcata, Hellcatowi potrafię wypieprzyć za czterysta. No ale to pokażę, pokażę już działo. To jest sto pięć milimetrów, średnie uszkodzenia czterysta dziesięć, penetracja pięćdziesiąt trzy. Naprawdę świetne działo. Tutaj nie trafiłem, ale nie martwię się tym, jadę dalej. Postanowiłem pojechać tędy, bo lubię ten most, chociaż tam ciężkie czołgi grały defa, grają defa i nie będę tam się wtrącał do nich. Tutaj typ T trzydzieści cztery dostał za sto czterdzieści dwa. Lepiej to wchodzi w takiego Hellcata. Jak widzicie, nie posiadam pocisków premium. Ta gra to jest starsza bitwa, nie grałem wtedy z Goldem jeszcze, teraz włożę po z pięć sześć pocisków. Tutaj nie strzeliłem, nie wiem dlaczego, sobie czekałem na tego Crusadera, patrzcie. Za czterysta trzydzieści dwa dostał. Pomimo tego, że była czerwona lub pomarańczowa kropka. Naprawdę świetne jest to działo, polecam ten czołg. W patchu zero osiem dziesięć został znerfiony niestety. Nie wiem, w jaki sposób sprzedałem go, żeby kupić te dwadzieścia pieniążki. Hajs się musi zgadzać.
A tam dobry pancerz ma z przodu. Przynajmniej w tym, tym. W tym patchu, jak jeszcze grałem. Już zadałem osiemset dziewięć punktów obrażeń. Na pewno zabiłem kilku załogantów, być może. Troll gun wyrządza naprawdę duże szkody, już nie mówiąc o tym trollgunie z K W dwa. Tutaj Marder trzydzieści osiem próbował wyjechać. R L nie udało mi się go zdetrakować, na co bardzo liczyłem. Zrobiłem sobie tarczę z A M X-a. Nie wystawiam dolnej płyty, więc przebicie mnie prawie graniczy z cudem. Ta wieża jest raczej dla R L-a nieprzebijalna. Tutaj nie wiem, po co ten, ten wrak sobie tam wysunąłem, zaczął mi teraz przeszkadzać. A R L pojechał, dostał parę hitów i się cofa. Mm, jakiś idiota. O, jest, jest. Strzał w wieżę i dostał za sto dwa z przodu. Dostałem teraz w jarzmo, bo penetracja z damage'u, najprawdopodobniej to jarzmo. Tutaj polowałem na tego Mardera. Nie ma pancerza, miał też mało H P, trzeba dobijać, szybko kończyć cele. R L znowu. Tym razem za sto sześćdziesiąt jeden w wieżę. No i Hellcata posprzątali. dziesięć do dziesięciu, mamy remis. Tutaj zobaczyłem, że Hellcat wyjeżdża. Postanowiłem mu sprzedać jedną pestkę. Gdybym przycelował bardziej, dostałby w kadłub, wtedy może by więcej tego damage'a otrzymał. Jedzie, jedzie, ale nie mam bicia, murek go zasłania. R L stoi. Pożegnaj się z życiem. I dziękuję mu za grę już. Mnie się bardzo chłopak zirytował, bo ani jednego strzału, który by mnie przebił, nie oddał. A ja mu wsadziłem duży damage, bo aż sześćset pięćdziesiąt dziewięć, czyli prawie całe. Tutaj oczywiście do Nashorna. Nashorn również nie ma pancerza, więc weszło w niego jak w Hellcata. No czterysta piętnaście dostał. Tutaj sporcik sobie stoi. Nie pogardzę nim. Chowa się przede mną. Ucieka skubaniec. Dobra, strzał. Skontowałem lekko, że mnie nie przebił.
Ajdź. No i mnie przebił. I jeszcze naszą z tyłu. Ale masz za swoje. I Nashorna też wykończyli. Zadałem tutaj bardzo dużo obrażeń krytycznych, rozwaliłem Hellcatowi silnik, z tego co pamiętam. Zabiłem kilku załogantów. Zadałem dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt dwa punkty obrażeń. Całkiem bardzo, całkiem fajna bitwa jak na ten czołg. A ja tymczasem się z wami żegnam i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Na razie.